Uno.
Ale jak to?
Ej, ale ja już zacząłem nagrywać, chłopy.
A!
A to to. O co, co, co robisz?
Ej, ej, ej!
Puf!
Siemano! Tu ludzie, mam informację. Tu jest dla was puf do wygrania za 250 zł. Patrzcie, wydaj dzięki. Spójrzcie, spójrzcie. Oto Iga! Członek ekipy. Czwarty członek ekipy.
Siema!
Staszek, zachowuj się, bo cię więcej nie puszczę na odcinek. To jest Iga, miała być, Maja jest w, w ekipie, zawsze będzie zapewne. I w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali jedzenie. Odcinek nazwiemy to sobie debile kontra różne jedzenie.
Ym, ogólnie rzecz biorąc...
Zatrzymaj film na chwilę, please.
Puf! Pier...
Pierwszym, pierwszym daniem, pierwszą rzeczą są mamby. Jakieś nowe, cytrynowe, coś takiego.
Ym, czekaj, o, s- nie, o smaku jabłka i kiwi.
Nie, to są...
Okej, Franek wie, bo on kupował.
Nie, to ja kupowałem.
Nie, mój brat.
No, to, chodźcie, próbujemy. Franek, daj telefon. Daj mi to, da, daj.
Jeszcze nie pachnie.
Aha, no daj mi ten telefon. Telefon podwalił.
Próbujemy już?
Ludzie, on mi telefon ukradł. Franek, oceń.
Ogólnie... W ogóle
Ogólnie rzecz biorąc, Staszek, ucięło cię. Sorry ludzie, że mamy tak małe...
W ogóle nie czuć tego kiwi.
Słyszę. Ogólnie ludzie, sorry, że tak małe pole widzenia ma teraz kamera, ale... Nagrywam telefonem. Uwaga, ja próbuję. Patrzcie, ogólnie wygląda to tak. Franek, idź sprawdź, czy dobrze nagrywasz. Tak to wygląda. Patrz, tak, tak. Tak to wygląda. Wi- Widzicie? Tak. I uwaga, ja, próba. Susie no.
Ogólnie to było dobre.
Najpierw takie lekko kwaskowate, a potem te bardziej słodkie. Co uważacie, Franek?
Dobre. Dobra.
Od 1 do 10, Franek?
Ym, takie pięć i pół, bo w ogóle nie czuć tego, w ogóle nie czuć tej,
Iga?
Mm, sześć.
tego kiwi.
Franek? Ej, Staszek.
9 na 10.
Ja daję takie 5,5, bo mogło być lepiej. Ja wiem, wiem. Franek mi tylko mówi, że idzie się na. Buf! Buf! Teraz spróbujemy e, zozoli. E, podobno kwaśnych. Mamy dwie, dwa różne.
Extreme.
Najpierw
Niebieskie. Spróbuj mnie. Nazywa. Piszą.
i druga wersja.
E, kolorują język, co mnie obchodzi, no.
I drugie.
Ej, ale wait, gdzie jest napisany smak?
I drugie limonkowe. I drugie ekstra.
Cicho, czytamy. Kwaśne żelki.
Kwaśne.
Piszę tylko, piszę tylko, że kwaśne. Tutaj też kwaśne żelki.
To są
Najpierw spróbujemy my, bo Franki Staszek już próbowali. Najpierw będzie zielone. Zielone wyglądają takie ładnie. Ej, z koloru ja daję takie 10 na 10.
Ja w sumie też.
Mega ładne takie. Uwaga.
A, um,
Na razie spróbujemy tych zielonych.
Ale to jest serio kwaśne!
Mm,
Ale najpierw kwaśne, potem jest słodkie.
ale mi bardzo smakuje. Mi smakuje.
Też mi. Mi też.
No.
Jest mega kwaśne, ale smakuje.
Co byś, jak byś ocenił?
Potem weźmiemy jeszcze kwasek cytrynowy.
Mega? Mega?
Potem jeszcze będzie kwasek cytrynowy, ludzie. Tak na koniec. Do tych moich kolegów.
I cytryna.
Dobra? Dobra. Dobra.
Na ile oceniasz?
Fran, jak ocena?
Mm. 9,5 na 10.
Bo ja zapomniałem wam pokazać, to jest moja waga.
Wagusia.
Wagusia, dokładnie, wagusia.
Janek, jak, Janek, jak oceniasz?
Uwaga. Uwaga! Drug.
Trzecie, jak oceniasz?
E, oceniam ja, ogólnie sam z siebie, takie 7,5.
9, yy, 8 na 10.
A Iga, ty wystawiasz recenzję?
Osiem i pół.
Uwaga.
Teraz niebieskie, ej, one są takie mega niebieskie.
Teraz niebieskie. One są takie fajne, takie jakby...
Wow.
Jak się je podłoży pod światło, to one są takie morski kolor taki.
Ej, czekaj. No nie?
No.
Dobra, ja próbuję.
Słodkie.
Ludzie te już nie są, su- nie są kwaśne.
Mm.
Słodkie.
Te są słodziutkie. Jest jak to słodkie.
Mhm.
Strasznie słodkie. Po co to kwaśne no.
Tak mniej Ale jestem trochę kwasku. Nie.
Ale nie ma. Ja nie czuję ludzie, znaczy czuję taką leciutką nutkę tylko. Franek, wyłącz to światło, tam masz przedłużyć, jak chcesz do lampy. Ten, co kurde zapalił światło w pokoju. Ja oceniam to takie mm, 8,5. Lepsze od poprzedniego, ale mniej kwaśne. Było bardziej, gdyby było bardziej kwaśne, to ja bym dał nawet takie 10 na 10, ale jest za mało kwaśne. Um, dobra.
Ja tak jak ty, Janek. Ale Franek.
Franek, wiesz co masz robić chyba. I... I... Uf. Kolejne Mentosy. Mentosy Fanta. Mogliście je widzieć w reklamach. Ja również je widziałem i postanowiłem, że je kupię, bo się po prostu zainteresowałem w końcu nimi. Bo mm, jak zwykle me, fen- ym, zwykłe Mentosy, kurde, jak nie mogę się wysłowić. Jak zwykłe Mentosy już były dobre według mnie, to jakie będą Fanta? O, fuck. Ten będzie mój.
Yy, widzę.
Zaraz spróbujemy, poczekać jeszcze Franek wyjdzie z za kamery. Jakbyś tu przyszedł Franek, tak miło by było.
No.
Dobra, próbujemy.
Ja.
O!
A gdzie mój?
Tu masz.
Franek twój.
Mm, dzięki.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Mm.
Według mnie spróbka jest twardsza niż normalnie.
Pomarańczowy. Mhm.
Oj, to jest syrop pomarańczowe.
Jak chips smakują, bla.
Bo dopiero bo właśnie zjadłem kolejnego żelka. Ten co zmieszał pomarańcze z cytryną czy coś.
Mm.
Ludzie. Na koniec w ogóle będzie jeszcze zupka chińska.
Ja daję 4 na i 4,5.
Czyli ojekato.
4,5.
Ja też daję 4,5, potem są już niedobre.
Mm.
Nie, potem są niedobre, 4,5.
Smakuje jak normalny kolor Mentos.
No. Teraz już nawet nie robimy przerwy, już będziemy bez przerwy.
Cztery i pół. Cztery i pół.
Ej, ohydne to jest.
Mhm.
Fuj. Dla mnie też dobre.
Słonecznik turecki teraz. Fuj, jak to było ohydne potem, nie?
Mam nadzieję, że... Ale
Nie polecam. O, ale pachnie. O, a coś mi zapiekło w nosie.
Mm.
Uwaga.
Słone?
Oczywiście, to jest sól. Przeczytać wam skład. Nie, poczekajcie to. 38% to, są, to jest tłuszcz, a 32% to sól. Dobra, guys. Najpierw ja to zawsze oblizuję.
Pyszna.
Nie no.
Sama posypka ekstra.
No.
A jak hodowane sprawdźmy. A jeżeli są duże, to oznacza, że dobrze hodowane.
Są duże.
Oj! To jest serio dobrze.
Mm, pycha.
Ja nie, ja nie mam nic do czego możemy wrzucić to.
Ja jem ze skórką.
Weź też coś poszukaj.
Kosz.
O, Kubę, właśnie. No coś tu.
Jeszcze kubeł?
Ogólnie rzecz biorąc, według mnie to jest chyba mm, fajna i zdrowa
Nie.
Ej, bo...
przekąska, taka le, nawet, fa, nawet tak samo, tak samo dobra jak pizza.
No znaczy zdrowa, pełno soli jest.
Przepraszam, nie pizza, chipsy.
Ale trochę zdrowsza.
Na pewno zdrowsze.
A że ten kosz zabrałaś stąd?
Ja jem ze skórką.
Dobra, tyle, więcej nie jemy, bo mam jeszcze...
Ja wiem, co Fajne, a i według mnie, według mnie to, według mnie to,
Mam jeszcze trzy rzeczy do spróbowania. Ej, w sumie to cztery, bo mam jeszcze kilka rzeczy, które przed wami ukryłem.
według mnie to, według mnie to otwieranie tego jest takie satysfakcjonujące.
Jest najlepsza.
No. Uwaga, kolejna rzecz.
Czekaj.
Ja jem ze skórką.
Czekaj, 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 czekaj. Bum.
Nawet bez przerwy. Tak, mam worki z Ikei, nawet wagę z Ikei. To są cukierki aloesowe. Ich nie będziemy próbować, bo długo się je. je. Ale ogólnie sobie je próbowaliśmy już właśnie przed odcinkiem specjalnie, żeby, ich, żeby was nie zanudzać. Co? Dobra, wiem, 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 cicho, cicho, tak zapłacę ci.
Dobra, próbujemy.
Yy, ogólnie to tak, rzecz biorąc, ja daję takie, w, yy, według mnie, to jest takie mocne 7,5, bo są fajne, ale mogły być lepsze.
Mm. Według mnie to jest 10 na 10.
A, chyba, że będziemy pod jeszcze względem to, jakie są zdrowe, to 10 na 10, bo są bardzo zdrowe.
10 na 10 według mnie. Bo one ogólnie rzecz biorąc fajne są, bo y, są zdrowe, bo przeczyszczają zatoki, więc ja tak naprawdę je polecam w sumie.
Ej, bo mi rana krwawi. No, Staszkowi szkoda. I uwaga, mam jed...
Ja, ja dziewięć.
jedna rzecz ukryta, którą spróbuję tylko Staszek. Lizak. Chupa chups kolowy.
Chyba każdy z was jadł go już, nie?
Ja
Guys! Oja karta. Zatrzymaj film. Bo... Dobra.
Ale, ale weź
Ludzie, teraz próbujemy rzeczy już nie tak słodkich.
Um,
Czyli tak.
Kwasek cytrynowy.
Ym, o, jakata japońska, klasyczny.
Będzie... S... Ale to potem, to potem.
Aha,
Sos Carolina Reaper i...
Carolina Reaper, stój! To jest jeden z najostrzejszych sosów na świecie.
Sosów na świecie.
To jest bardzo ostre.
A to jest sos Sriracha.
To jest... No, on, on ma śmieszną nazwę, ale też jest ostry, ludzie.
On jest straszliwie mocny.
Ale gdyby, gdybyście wzięli jedną kropelkę tego, ludzie, to by wam już wypalało gębę. A my weźmiemy tego trochę na łyżkę aż.
O kurczę.
Specjalnie dla was to zrobimy.
Ja tak...
Najpierw zaczniemy od małych rzeczy, czyli sok, sok cytrynowy zagęszczonego soku cytrynowego. To będzie znośne. Głównie dlatego, że to...
Mam pomysł, możemy to dać na te żelki, tata.
Nie!
Żelków.
Potem, na koniec. O Jezu.
Co?
Otwierając mi już wpadło trochę do buzi. Ale to jest serio kwaśne.
Daj pomachać.
Najpierw Iga. Iga pierwsza, bo ona sama zaproponowała, żeby potem cytrynę. Nie na łyżkę. Tak od góry sobie trochę to weź. Nie dotykając ust, no nie umiesz od góry tak.
Nie dotykałam.
Patrz. Dotknąć tak.
O. Kurczę, boję się.
Tylko błagam, nie dotknij, please. Patrz.
Nie chcę. Kurczę, przepraszam.
Ja chcę, mogę, ja chcę.
Franek pierwszy, o, on się nie boi. Tyle!
To jest moja
On ma spust!
Słaby.
Tyle!
Ale w sumie ja też chcę spróbować jednak.
Uwierzcie mi, słaby jest.
Ja- Dlaczego ty dotykasz ust?
Nie dotykam.
Dotykasz ust. Ja wszystko widzę.
Uwierzcie mi, uwierz mi, słaby jest.
Ja jestem jedyną osobą w tym teamie, która nienawidzi kwaśnego i przy kwaśnym
Uwierzcie mi, ludzie!
Mm.
poczuję jedną kropelkę tego i będę miał takie... Ej, w ogóle posłuchajcie to!
Dawaj rób.
Przestań! Dobra, uwaga, moja reakcja będzie najciekawsza.
Trzy, dwa, jeden.
Dobra, mnie to wystarczy. To to smakuje jak zgniła cytryna.
Teraz spróbujmy Karoliny Reaper.
Nie, najpierw Sriracha, najpierw on.
As.
Potem Karolina, bo Karolina to już jest taki sos, taki wiecie, taki... Mamy tu jak coś wodę.
Uwaga, do Karoliny Reaper musimy wziąć też mleko za chwilę.
Tak, zejdziesz na dół. O.
Y,
Nie będziesz musiał wtedy s-
Ja nie lubię mleka.
zrobimy,
Ja nie lubię mleka.
Srirachi próbować.
Franek, stary nie poszedł po mleko, musisz pójść po mleko.
Z...
nie, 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 my zrobimy No
<laughs> Dobre. Guys.
Ja nie chcę tego próbować.
idź po mleko!
Ja nie, nie.
Ej, pachnie, ej, tu ładnie pachnie jak taki papryka sama.
Jano, jano, to mi to szczęście.
Cięcie? A dobra. Jak pójdziesz po mleko.
Ja nie chcę tego próbować.
Aha, a że nie wypadniesz, wait, guys. Wiecie, co się robi w takich momentach? Ja was nauczę. Wykręcacie i...
Aj, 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 so będą się, aj, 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 aj.
Działa! Boję się tego próbować, a że jestem najstarszy z całego...
Ja mogę spróbować zacząć, ja mogę zacząć, w sensie?
y, Z, tutaj z tych czterech osób, to...
No wy...
O fuck!
A, shit.
Patrzcie, tyle sosu i to wystarczy, żeby było każdemu już... Czy to wypali język? A ja odsuńcie się, bo mnie możecie zasłonić. Dobra. Trzy, dwa, Sri, ale ogólnie jeszcze powiem tylko informację, że Sriracha nie próbowałem.
Dwa, jeden. Bądź cicho. Nie przedłużaj.
Próbowałem Karolinę Reaper, ale ty też będziesz przedłużał, jak to spróbujesz.
Nie przedłużaj.
Karolinę próbowałem i to jest masakra, to jest już w ogóle. A Sriracha nie, to może być paprykowe.
Trzy, dwa, jeden. I co?
O fuck.
Aaaa!
Teraz ja.
Janek!
Teraz ja.
Nie tak źle, to piecze w gardle bardziej. Wiesz? Wait guys, gardło mi już wysiadło. Ale mało sobie daj. Ja dałem sobie tyle tego.
Kurde. To nie chcę jechać.
Zaraz ci wypadnie tego tyle, że padniesz. Ej, Jezu, mi ta dawka już wystarczyła. <coughs> Jeszcze zaraz będzie Karolina.
Już teraz wystarczy.
Tyle ci starczy, uwierz.
Słabe.
Zaraz cię zacznie piec!
Już mnie zaczęło.
Ej, ale ogólnie on jest moim bratem, więc mogę brać po nim łyżkę.
Napij się, ale się masz problem, bo jeszcze Karolina będzie.
Mm.
Jezu, guys.
Uwierzcie mi ludzie, jeśli macie słabą odporność, lepiej tego nie próbujcie.
Ale się, on nie jest jakby, że to jest ostry.
Kurde!
O, fuck, Staszek nie żyje. W
Mam taki objaw, że ja...
Da, otwórzcie już wodę.
sensie nie, że on jest, nie, że on jest ostry, tylko to bardziej jest piekące.
Chodzi o to, że... Mi chodzi o to, że Pikantne.
To nie, nie, to nawet nie jest pikantne, tylko to jest bardziej takie, pie, że piecze.
bardziej, bardziej chodzi o to, że... Mm,
Mnie tutaj piecze y, ogólnie układ... Y...
bo to jakby pobudza...
O, dawaj! A już! On dopiero wziął nowe rzeczy, te troszeczkę, troszkę.
Bo to jakby ogólnie pobudza jakby te gruczoły, które wydają tą ślinę i to jest takie gorsze.
Ej, ale tak mi teraz zaczęło piec tutaj.
To jest najgorzej. Nie, to jest słabe.
Tak? Chcesz Karoliny dużo?
Tak!
Ja wziąłem jedną kroplę Karoliny i ja padłem.
Many, many, many.
Dobra, teraz zrób Frank cięcie i idziesz, ob obmyjesz nam łyżki. Wow! Ej, guys! Patrzcie to!
Ujęcie.
Wzięliście kiedyś taki las. Ej, wiecie co tam jest? To jest drzewo. O, o. Nie nagrywam. Tam macie drzewo. To jest drzewo, to nie jest śnieg.
Wow, drzewo.
To jest drzewo, ludzie. Ej, ja myślałam, że to jest śnieg. Nieźle.
Dobry.
Guys, pewnie się zastanawiacie.
A to jeszcze za tą grę.
Większość youtuberów ma... Cicho! Większość youtuberów ma jakieś super... Nie rzucaj tym.
To za tą grę.
Ma jakieś super lampy czy coś. Tymczasem my. Świetna lampa, wiem. Świetna.
Ogólnie ona świeciała na kolorowo, ale wymieni, wymieniliśmy z tą.
Świeciła, ale przełożyliśmy... No, przemieniliśmy żarówki. Przyszedł Franek z mlekiem, ojcze! Wreszcie! Patrzcie, trzyma dumnie mleko. To jest dumny mężczyzna.
Janek, gdzie jest pilot do tego czegoś, co to jest?
Patrzcie, UHT, UHT.
Ja, ja mogę to trzymać.
Yamada, gdzie jest tamten pilot?
I go będziesz nas nagrywać. Jak klikniesz to albo to, albo to, to zginiesz.
Ja będę nagrywał.
To?
Spoko.
To albo...
No jak?
Nie, Franek!
A jak to nagrywać?
Ej, Franek, kliknąłeś wyłączenie.
Gdzie jest pilot do Yamady?
Dobra, w każdym bądź, w każdym bądź razie chodźmy już.
Nie ma, zamknij się. Guys, dobra, patrzę. Może tylko ja lepiej spróbuję te rzeczy, bo jak wy
Gdzie będę?
Najpierw nie.
spróbujecie... Patrzcie serio, ej, nie chcecie.
Najpierw ty.
Franek, może ty jeszcze, ale ty jesteś lepiej nie, bo ty jesteś najmłodszy. To ci wypali gębę. Ja już sobie naleję, bo ja wiem, że to będzie palić.
Ale ja poproszę troszkę mleka.
O kurde. Ja.
Nie, jak, jak nie jesz sos, jak nie, nie pijesz sosu, nie bierzesz sosu, nie ma mleka. Nie, albo bierzesz sos przy tym, bo już będę wziąć sos.
Ale musisz mi to nalać do mleka.
Według mnie, uwaga.
Lepiej nie. Dobra ludzie, gotowi jesteście? Franek, ty też
Muszę uwierzyć.
A ja...
próbujesz.
Ja to
Wiem, wiem.
A ja też?
trzymam, ja to będę trzymała.
Nie, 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 Franek, chodź.
Nie, nie.
A ja też muszę?
Idę, idę.
Dawaj, dawaj, dawaj
Nalej mi mleko.
Daj mleko.
kubek. Ale ty też próbujesz? Musisz spróbować.
To...
Ale to ci wypali gębę. To nie jest żart, ludzie, to jest tak palące.
Ale jedną ka- jedną mini, mini kropelkę.
Kropelkę, kropelkę.
Mini, mini.
Po kropelce, ludzie.
Mini, mini kropelkę.
Nawet mini, mini kropelka będzie ci tak parzyła. Ja to piłem kilka razy.
Dobra, ja pierwszy.
Nawet...
Mnie tata kiedyś jak nie zjadłem mi oba obiadu, w sensie nie chciało mi się, yy, w sensie, nie, że nie chciało mi się jeść, tylko jadłem tak mega łapczywie. To on mi dodał trochę sosu, żebym zwolnił. Ja poszedłem, potem ja wypiłem całą, całe mleko, jakie było.
Dobra, mam to.
O Jezus, chyba za dużo. Ej, to nie jest żart, tego wziąłeś tyle. Dobra, dawaj, wierzymy w ciebie, Franek.
Dawaj!
O ja pier...
Jak to? Ile ty sobie nałożyła?
Ja już tego próbowałem.
Guys, pokaż do kamery aż. Jezus, co ja zrobiłem?
Eee, ta Karolina Reaper.
Ej, uważaj, bo zaraz spadnie, no daj to.
Ta Karolina Reaper jest słaba.
Ej, daj jedną mini, mini
Zaraz to zacznie piec.
Już zaczęła.
kropelkę.
No, zaraz będzie jeszcze mocniej, dobra. Gotowi?
Daj mini, mini kropelkę.
Cicho! Ej, mi się ręka trzęsie. Dobra.
Ja...
Chyba już kiedyś próbowałem.
O Jezus!
Wzywać straż pożarną?
Mhm. Pali mi się gęba.
Janek, jedną małą mini, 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 kro- mini, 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 mini.
Nie bierz tego.
Proszę coś powiedzieć, pan już chyba kiedyś próbował.
Ja wam proponuję, zróbcie sobie taki konkurs, bo to co robicie, to nie tak powinno wyglądać. Każdy bierze na łyżeczkę taką samą ilość, wkłada do buzi połyka i wygrywa ten, który najdłużej wytrzyma bez popijania.
Nie!
Tak wyglądają prawdziwe zawody.
To nie są zawody i wyjdź z mojego studia.
To było niegrzeczne.
Janek, nalej mi jedną.
Przepraszamy.
Nie bierz tego, nie bierz tego, uwierz mi.
To mleczko sobie i tak wypiję.
Jak oceniacie Karolinę Reaper od 1 do 10 w skali piekłości? 11. Od, dzie- od 1 do 10 ja daję...
Ej, czemu tu jest? Ej, czemu tu jest U? Czemu tu jest U?
Weź.
Tutaj pisze sus. No patrz.
Nie, to jest...
Tu jest kreseczka.
O, weź.
Jest kreseczka.
Ludzie, yy, polecacie ludziom innym próbować?
Janek, okno masz otwarte, a pada!
Lepiej nie próbujcie.
Co?
Okno masz otwarte, a pada.
Ale troszeczkę, Jezus, nie próbujcie ludzi nigdy.
Ała!
Co ci?
Y, to...
Co się stało?
Chodzi o to, że Karolina Reaper jakby wrzyna się w podniebienie.
Ale coś zapkał? Ma się moc. Ono tak... Człowieku, to ja wziąłem dwa razy więcej niż ty.
Janek, nie, nie, Janek będzie gorzej!
Ja Ale ja jem z tym.
To się dopiero zaczęło.
Ja jem ze skórką.
Nalej sobie jeszcze więcej mleka.
Nie, i potem ją wypluwam. Ej, skleiły mi się dwa.
Popytam.
Tak ludzie zagryzamy to słonecznikiem. Podaj kosz na śmieci.
Ej.
Ała!
Co?
Trzymajcie. Pomalo... Patrzcie, co robię.
Nie, be... Gaz, on zamoczył słonecznik w mleku.
Dobra.
I Franek, zastopuj film, bo musicie posprzątać. Czy ty wyłączyłaś?
Bum. Uwaga, uwaga.
No, to ta.
Oto jest poradnik, jak zrobić ojakata.
E, dziś teraz wam zrobię, co ty robisz? Poradnik, jak zrobić kat. Woda do czajnika.
Co? Naprawdę?
No. Nie wiem. Wiem, że zawsze dali, dawaliście benzynę, ale to musicie wodę.
Przecież rachunki...
Myślę, że tyle wystarczy.
Rachunki za wodę są teraz niebotyczne.
Dobra, cicho. Nie mów o rachunkach na moim filmie.
O kurde.
Na moim filmie o rachunkach będziemy gadać. Czekamy do zagotowania wody.
Słyszycie to? Słyszycie to tatusz, to tatus.
O, jak to fajnie wygląda. O, ej, guys?
Słyszycie to? To tatus Yamadus ym, Davidus.
E, czemu nagrywasz o jaka Słyszę. Ogólnie patrzcie, musicie zalać do tej kreski tu. Widzisz? Nagrywaj to. No, patrz, widzisz, tu, widzicie, tu jest taka kreska, o tu.
Ale pokaż do jakiej kreski.
No, no.
Musicie do niej zalać. I wtedy jest dobrze. I wam powiem ciekawostkę. Wiecie, że tu pod tym, patrz, pod tym, nagrywaj to no! Pod tym jest warstwa powietrza, wiecie po co?
No to
Bo wtedy się ładnie makaron rozpuszcza. Staszek Suś. Franek, tylko ładnie nas nagrywa, bo ty nagrywasz tam, a ja pokazuję tu.
Okej, dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć.
Patrz, widzicie to? Czekam aż się zagotuje.
A co to jest?
Jakieś pralne na wieczór? Woda. Czajnik.
Co?
Ojejku, ej, odsuńcie się! Coś nieznanego!
Broń nie zna...
Coś nieznanego!
Broń nieznana.
Guys,
To chcę kupić.
Uciekać, bomba!
Ja nawet, a nawet to Nie. Teraz zastopuj, poczekamy. Jak mam taką zagotowaną wodę, zalewamy do naszej kreseczki.
Pokaż tutaj. Od, odsuń czujnika.
O, idealnie. I czekamy 3 minuty.
Widzicie?
3 minuty.
No. Nie wiem, co wy jeszcze robicie.
Za 3 minuty. Teraz
Co wy jeszcze robicie?
On, on robi ojakata.
stoimy.
Co?
Nic.
Ojakata robi.
Będziemy próbować. Gdzie się podziały widelce?
Co znaczy będziemy próbować?
Nie się.
No próbować ojkaty.
Tutaj będziecie próbować? W takim syfie nie wstyd ci tego nagrywać?
Nie, na górze.
Aha, okej. A po co ty to nagrywasz?
Teraz zrobiłem poradnik, jak zrobić.
Bo on chce.
Nie, bo lecę się...
To jest 21 minut, nie będzie oglądał przez 20 minut tego.
Będzie, to, to są filmy takie po 30 nawet.
Takie wypociny? No dobra, okej, w porządku.
Dobra. Yy, dobra, Iga, weź.
A trzeba będzie wyciąć.
Możesz sobie wziąć na górę jeszcze oponkę jedną, jak chcesz.
Nie.
To twój czy dla mnie? Bo nie wiem.
To mój.
Na pewno, ty tak wystawiałeś.
Proszę.
Chodźcie.
Ale nie widziałem ciebie tam w ogóle. Pewnie.
Dziękuję.
Każdy się może poczęstować.
Nie uderzał.
Uwaga, bo ojadka to jest trochę gorąca.
Trochę.
Ej, dawajcie. Co?
Yy, są cztery, jest cztery.
Wejdź no, co robisz? Co?
Zbieraj to szybko, zbieraj, zbieraj.
Nie, to ty zbieraj.
Ej guys, co było według was najlepsze póki co? Staszek Iga. Staszek, co było lepsze, najlepsze według ciebie?
Mm. Gumę, które kupiłam.
Czyli mamy. Iga?
Chyba słonecznik.
Okej.
Według mnie tak samo słonecznik i to.
Według mnie najlepszy był póki co y, słonecznik, ale ogólnie próbowałem już ojekaty. Chyba wsz- już wszystkie. I najlepsze jest ojekata. Y, Franek, co jest najlepsze według ciebie? Co było najlepsze?
Na razie jeszcze przed jaka to, tak?
Ale no.
Chyba
No.
żelek, żelek
Aż zrobiłem na ciebie zbliżenie, żebyś powiedział.
i
Żelek i... A który żelek? Niebieski czy zielony?
obydwa i, zie- i jeszcze y, ten, na pewno y, ten. Super duper mega giga ekologiczne chipsy.
Chodzi mu o słonecznik turecki. Jakby ktoś pytał.
Okej, okej.
Ej, w ogóle pokaż swój nadruk na bluzie z tyłu. Proszę. Ale fajna krówka. Słodka taka. Ej, guys, ogólnie to zrobiła nam się prawie już ojekata. Ej, rozładowuję. Okej, Staszek nie próbuje ojekaty i mamy problem. Mam 10% baterii. Musimy to zrobić szybko. Masz.
Jest 48.
Dobra. Sprawdźmy. Jak nie ma wody u góry. Jest dobrze. Suńcie się. Franek, nagrywasz to? Nagrywaj to!
Siadaj, siadaj!
Rozładowuje mi się telefon. Jak się rozładowuje, jak się rozładuje, to nie zapisze nam się materiał i 20 kilka minut przypadek na mamy. No czy właśnie tego chcemy?
Co ty robisz?
Odlewam wodę. Nagrywasz to?
Zbliży. Zbliżenie na Janka.
Ej, nie, nie kameruj mi dupska. Ej, to nie jest pato stream, nie robimy pato stream. Nie nagrywaj naszej okolicy, jeszcze nas namierzą. No żartuję, już nagrywałem. O! O, wytrysnął mi gorący makaron na rękę. To idź do kosza. Dobra, chodźcie, bo nam się rozładuje zaraz telefon i materiał pójdzie w pizdu. Ej, nie skończyliśmy jeszcze, nie... Sos jeszcze.
Uwaga, intensywne, intensywne wlewanie zapożyczone od intensywnego lub kogoś takiego innego.
To będzie chyba lepsze, nie? A to jest jaki sos?
Patrzcie jak wygląda.
No, dobry. Co ty wymieszasz?
Aż chcecie, aż...
Aż
Teraz macie, jak znam życie, ochotę na zupkę chińską.
No, wiecie co? A my mamy z- rzeczywiście zupkę chińską. Spróbujemy jej tylko troszkę, każdy. Tak po prostu, żeby spróbować, bo się rozładuje zaraz telefon i materiał będzie.
Mogę? Mogę też?
Tak, weźcie, każdy już sobie bierze trochę. Co? Jezus, nie strasz!
Już się wystraszyłam.
Myślałem, że mi pękł telefon. Albo gorzej się wyłączyło nagrywanie. Dobra, szybko!
No już.
Franek!
To jest mało?
Dobra. Mmm. Ale to jest dobre, takie lekko kwaskowate. Czuję takie.
Kurde, nie mogę, bo zbyt gorąco.
Mm. Troszeczkę weź tylko, tyle. No ale jak oceniasz? Iga, ty nie bierzesz? Nie. Nie. Obrazek oceniacie od 1 do 10.
10 na 10.
Ej, ej. No odłóż to na razie. 10 na 10? Staszek?
No, 10 na 10.
Ja też 10 na 10. I ludzie teraz tak. Franek, weź kamerę, chodź. Szybko. Chcę was pożegnać w tym materiale. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, gdzie coś próbujemy albo coś innego, piszcie w komentarzach. Ja czekam. I oczywiście zostawcie na sam koniec, mówię to, nie wiem czemu. Zostawcie lajkacza, subika i dzwoneczek. Adios. Oddaj mi to.